Witajcie moi drodzy. Z tej strony Wiejskie Ziemniaczki Z klasa. I dzisiaj zaczynamy serię kulisy. Dzisiaj gra Piast Żerniki w czwartej lidze okręgowej i debiutuje w tym meczu były zawodnik Z klasy Simon. Generalnie wielu zawodników z Piasta grało też wcześniej w Z klasie, więc jesteśmy taką wylęgarnią talentów. Ale teraz debiut Simona, nie mogę się doczekać. To nie będzie krótki film, ale myślę, że obejrzycie go w całości. A oto i główna atrakcja.
Unii chyba nie ma, Kiełczów odpadł i z Unią. Tylko dwie drużyny odpadają.
Mm. Oczywiście dzisiaj też z zawodników Z klasy na boisku zobaczymy Oliwiera i Macieja. Oprócz Simona można powiedzieć, że Z klasa wyprodukowała dla Piasta Żerniki bardzo wiele zawodników, z czego jestem dumny. Chociaż nikt mi nigdy nie podziękował. Chcielibyśmy jeszcze poinformować, co może już wiecie o y, skończeniu na dnie Mechanika Brzezina. Klub, który przez lata grał w czwartej lidze seniorów, spadł w zeszłym roku do okręgówki, a teraz spadł z okręgówki i klub się skończył. Mimo że mieli w składzie takiego geniusza jak portugalski goleador Heldinho. W ogóle, jak już jesteśmy tak w drodze, to mogę wam powiedzieć ciekawą historię o Heldinho. Heldinho grał w juniorach Sportingu Lizbona jako nastolatek, a skończył na dnie, skończył w polskiej okręgówce. No, niesamowite. I to nawet jakoś specjalnie w tej okręgówce nie strzelał zbyt dużo goli. Teraz jego klub się skończy. Skończył i zobaczymy, co z nim będzie dalej. Czy gdzieś pójdzie, czy skończy karierę, bo w sumie już ma trzydzieści cztery lata. Generalnie, generalnie to sprawdziliśmy, gdzie gra teraz Heldinho. <coughs> Chłopak znalazł sobie klub Górnik Mysłowice w okręgówce. Górnik Mysłowice, klub z bardzo bogatą historią, założony w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Najwyżej grali na trzecim poziomie rozgrywkowym i ich największym sukcesem jest to, że jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wygrali jakiś puchar towarzyski. To jest ich największy sukces. Sprawdziłem. Tutaj mamy pomnik papieża Jana Pawła drugiego, wielkiego papieża Polaka. Niestety został lekko zniszczony przez wandali. Z klasa wandalizmu nie pochwala, a papież wielkim Polakiem był. Jestem tutaj całkowicie sam na razie. Jest ponad godzina do meczu. Także nikt jeszcze nie przyjechał poza piłkarzami. Simon jest w tej chwili w szatni. To jest boisko Piasta. Mamy teraz chwilę na przemyślenia, które zamierzam wam z dumą zaprezentować.
Otóż rywal Piasta to jest drużyna, która awansowała z piątej ligi. To znaczy jest to Beniaminek, ale nie jest to drużyna słaba, jest to drużyna, która wręcz mogę stwierdzić jest faworytem do kolejnego awansu. Więc nie należy się spodziewać łatwego pojedynku. Oczywiście Simona wesprze wielu graczy, przede wszystkim Maciej i Oliwier. Oliwier na lewej obronie. Tam chyba idzie jakiś trener, ale nie widać tego. Boisko generalnie jakość taka, no, siedem na dziesięć może. Siatki sześć na dziesięć, ale tamta wieżyczka dziesięć na dziesięć. Tutaj mamy tabelę. Wiem, że może martwić Was niskie miejsce Piasta, ale po prostu nie został jeszcze rozegrany żaden mecz. I słowa Szymona też się potwierdzają, bo dzisiaj właśnie gra Piast z A P Brzeg Dolny. Także wszystko się zgadza, meczy jest dużo.
No i co?
I o kurde, ojej.
No i zaczęło się.
Ja pierdzielę.
Ale... Ale... Co ten...
No. Jest.
Brawo, Lucek! Brawo, Łukasz, brawo, Lucek!
Kurde. A.
Nie wiem, czy był co
Jest! Brawo, Daniel! Brawo, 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 brawo!
Trzecia tak...
Co, jeszcze jedna rundka? Ja nie tego, ja może być. Beze mnie mecz się nie uda.
Jest.
Brawo, Daniel, brawo!
Ale gdyby nie... Patrz. Jak ładnie wyskoczył. Brawa.
Jest.
Brawo! Brawo, Kowal!
No. Jest!
Jest.
Brawo, Lucek! Objechał wszystkich.
Ale założył się, nie?
Objechał wszystkich. Dobra.
Brawa. Leciutko. Tak jest.
Brawo! Brawo, Lucek! Brawo! Super, Daniel, za podanie!
Kto się obraził? Trener się obraził ich? A, i to dlatego.
No i się zakończył pierwszy mecz sezonu czwartej Ligi Okręgowej Trampkarzy. Piast Żerniki wygrywa sześć do trzech. Simon debiutuje, zaliczając trzy kontakty z piłką, z czego dwa udane. Był to bardzo mile spędzony czas. Jeśli ktoś to jeszcze ogląda, to bardzo dziękuję. Do widzenia.